Cześć, witajcie! Ja jestem MPlay, a to jest już drugi odcinek z serii Minecraft Classic. Tak więc zapraszam. Także w ostatnim odcinku zacząłem budować domek prowizoryczny. Prowizoryczny, bo się będziemy przeprowadzać. Trzeba przetrwać pierwszą noc przede wszystkim. Eee, to jest jeszcze pierwsza noc. I no. No i budujemy. Trzeba zbudować ten prowizoryczny domek. Ach, a dobra. Nie ma to jak design playa. Takie coś, takie coś, takie coś. Pyk, pyk, pyk. To siekierką potraktujemy. E, jest piękny, nie ma to jak design playa. Ładny, nie? Powiedz, powiedz, że nie. Eee, jak dirta rozkopię, to będzie dziur, dziurga. Dziurwa, za przeproszeniem. Dziurwa. Cofnąć się, dobra. I dobra. I jeszcze trzeba tylko lecieć po jakiś pioch. Tam jest mister Szkielet. Ja się tam boję iść, bo jak ostatnio grałem Minecrafta się spotkałem ze szkieletem, to mnie denno. Chociaż miałem tylko trzy serduszka, ale to ma regułę. Już tak czuję, że tam pójdziemy w przyszłości. <clears throat> Dobra. Crafting table. Piec. Świeczki. Wszystkie na bogato. Mm, skrzynkę. O, skrzynkę trzeba jakąś postawić. Tu będzie łóżko stało, jak znajdę jakieś owce. I teraz tak. Trzeba tu porzucać. Pork chopy. Eee, to, to, to. A, drzwi trzeba, no to za dom bez drzwi. Tak jak obora. No to wtedy dom, to wtedy ten dom przypomina bardziej obora, jak nie ma, jak są drzwi, to jest wtedy ładny dom. Ach, mój design. Dobra, i trzeba przeczekać całą noc.
Tak więc, no nie wiem, czy chcecie ze mną czekać, czy... E, czy zrobić cięcie. Chcę chętnie poszedł po ten piach, ale tam jest wybuchowe towarzystwo. E, mm, exp! Nice! Ale nie, dobra, nie. Nie idę tam, bo denne. Ten Minecraft nie jest taki straszny jak dawniej. Eee, że no... Creeper cię zabije jednym uderzeniem, ale jednak wolę to przeczekać. Dobra, nie, chyba, chyba tak zrobię. Z, dobra, zrobię krótkie cięcie, jak się zrobi dzień, a przynajmniej będzie świtać, to dopiero się zobaczymy. Także yy, widzimy się. Dobra, witajcie z powrotem. E, już się zrobił dzień, tak więc dalej. Dobra. Ach, dobra. Nie potrafię się wysłowić. E, dobra, teraz lecimy po piasek. A ciekawe, czy coś z tych mobków wypadło. Dobra, jestem hardcorem! Aha. Ale na tego dyrta jakbym spadł, a niestety nie spadł. Dobra, piachu kapajemy. Kapaj piachu. Mogę wziąć pochodnie, ale nie, po co pochodnia, panie? Dobra, trzeba pamiętać, gdzie jest nasz dom. Żeby się za daleko nie oddalić. Muszę sobie wgrać w minimapę. Chyba tak zrobię od następnego odcinka. Eee, no. O, jest, dobra. Co, kto spostrzegawczy zauważył, o co mi chodzi. A chodzi mi o tak zwany wungiel. Eee, się podsadzę pioch, piosz, piochem. Kurde, nie wziąłem nic do podsadzania. Eee. Daj. O nie! Ja tam nie będę leciał. Dobra, jedno mięso mi nie zbawi. Ale węgiel mi jest potrzebny. Dużo węgla. O, nawet sporawe złoże.
Ech, dobra, kopiemy, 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 kopiemy. Nie wiem, ile już odcinek trwa, ale wiem, że muszę zjeść. Te moje porównania. Jak on się nazywa? Aha, bewsztyk, dobra, to jest bewsztyk. Bewsztyk. Ach, ten mój parkour. Ta. Jest jeszcze wungiel. Aha. Szczęście wziąłem wszystkie narzędzia. Dobra, ja potrzebuję węgla, dużo węgla. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Dobra, węgiel mi jest potrzebny. Jeszcze nie wiem na co, na pewno na pochodnie. Na pewno do pieca. Na pewno. O, jeszcze jest węgla. A mówiłem, że jak rozkopię, to będę znajdę. Dobra. Jeszcze mówiłem, myślałem. Dobra, wracamy do domu. Do domu. Dobre. Jak to jest dom, to ja jestem... No, ale dobra. O, dobra, i tak wróciliśmy. Eee... Czy to jest tymczasowa baza wypadowa, jeśli można ją tak nazwać? Baza wypadowa. No baza wypadowa to jest w sumie. To jest tymczasowy dom. Oczywiście ja sobie wybuduję e, lepszy, większy i fajniejszy dom, ale na razie taki nam musi starczyć. Znaczy nam mi, bo ja mieszkam w nim. Aha. E, coś tu jakiegoś konkretnego jest, czy... A, dobra, jest coś. To poważnie, już się zaczyna ściemniać. Dobra. Kura! Mięso! Skóry! Tak. No na poważnie nie zgubiłem dom. O Jezus, ta moja pamięć zacna. Dobra, wiecie co? Ja zrobię krótkie cięcie i jak znajdę dom, to dopiero ten, e, no, e, wznowię nagrywanie. Także widzimy się za chwilę.
Dobra, witaj.
Witajcie z powrotem. E, znalazłem dom, dom był e, cent-, dokładnie i centralnie nade mną, ale to pominijmy. E, wiecie, że świat się może mi od nowa renderować, bo musiałem zrestartować e, ten e, Minecrafta, bo wywaliło mi błąd.
Przypadek? Nie sądzę. Dobra, przepalamy piach. Wungiel wkładamy, albo od razu zrobię te pochodnie, żeby tych e, nic z nimi nie zrobić. Patyki, badygi. Aha. Shift wcisnąłem, dobra. pięćdziesiąt dwie pochodnie, yeah. Yeah. Pyk, pyk. Eee... Dobra. Dobra, już mamy. Potrzebujemy sześć szkła. O, w tym odcinku tak za dużo nie zrobiliśmy, bo tylko znalazłem wungiel, który mi się bardzo przyda. Właściwie przydał, ale jeszcze będę przydał, no przyda. Eee, I no, no i okna porobiliśmy w domu. W domu. W tymczasowym domu oczywiście, no to nie będę tu mieszkał. Eee, ale no w tym odcinku... Dobra. Eee, ale no w tym odcinku to już byłoby na tyle, bo nie chcę takiego długiego robić. Eee, no bo długo mi się będzie wystawiał, a tak to się załaduje w dwie godzinki, takie dziesięć minut i jest odcinek. Dobra, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. No! Zapomniałem, zap-, zapomniałem, sorki. Eee, dobra, muszę się szybko kończyć, bo mi się miejsce na dysku ko-, kończy. Start wcisnąłem, dobra. Eee, mi się miejsce na dysku kończy i muszę szybko kończyć odcinek, także wstawię szkło. To wyjmę z pieca. Żal mi tych w-, wung-, wungielka. I dobra. No, no i mamy nareszcie cywilizowany dom z oknami. Jeszcze tylko trzeba będzie znaleźć wełnę. Stworzenia wełniaste, ale tam są krowy. I jeszcze w tym odcinku polecimy na nie i skończymy odcinek dopiero jak je pozabijamy. Przeżyjemy? Nie. A dobra. Myślałem, że mi mie-, mieczik spadł. No ja nie wiem, czy przeżyjemy. Jest tylko... Jest tylko jedna metoda, żeby sobie, żeby to sprawdzić. Przeżyliśmy. MPlay zawsze doradzi. Tylko mam potem, potem problem, żeby się wdrapać na górę. Mogę wziąć derta. Ale mamy krowę!
Dziś słyszę drugą. Wy też mi się przydacie. I ty też. Czy wy to widzicie? Owca. Lecimy po nią. Będę miał przynajmniej jedną wełnę. Ja to przeskoczę. Teoretycznie przeskoczyłem, ale praktycznie nie do końca. Przynajmniej dużo dyrtu. Ow, owca! Ja niestety muszę cię zabić. Przerobię się na łóżko. Tam są jakieś wyspy. Trzeba się udać kiedyś na jakieś wyspy. Fajnie, nie no, zarąbiście. Robić sobie most z dyrtu. Parkour. Dobra. Aha. Idziemy do domu. Jest noc. A ja potrzebuję jeszcze dwóch wełn, żeby sobie zrobić łóżko. I się wyspać wreszcie. Mam coś do jedzenia? Nie, to trzeba jak najszybciej lecieć do domciu. Home, sweet home. Już słyszę tych e, mister Zombie. Są gdzieś blisko. Czemu ja nie mogę na klocek wskoczyć? Tam jest dom. Misja: dotrzeć do domu. I nie zostać zabitym. Dobra, jestem, jestem, jestem w domku, jestem w domku. Dobra, włożę mięsko do przepalania. To do skrzynki wrzucę. Pochodnie. Ja sobie zostawię z trzynaście, jest siedem. Aha. Surowe mięsko. Zaraz wrzucę. Dobra. Eee, dobra, to by było na tyle w tym odcinku. W tym odcinku zrobiliśmy okna. E, no, przy, zrobiliśmy piach, zrobiliśmy węgiel i jedną wełnę. Na jedną trzecią łóżka. Czy to dużo? Nie wiem, sami ocencie. E, w każdym bądź razie e, to by było na tyle w tym odcinku i się już to powtarzam. E, ja się z wami żegnam. Cześć i na razie, pa.